Eluwa widzowie, tutaj Miki na kanale Mickiej Mickiej. Wiem, wiem, przepraszam. Ponad 2 tygodnie nie nagrywałem. No ale dzisiaj powracam do Hello Neighbor. Dzisiaj jest ze mną Skorpion. Eluwa widzowie! Dobra, gramy w Hello Neighbor, ale dzisiaj będzie taki lepszy odcinek, bo zawsze to ja byłem w domu i wszystko rozwiedzałem i na dworze biegałem, ale teraz będziemy się starać do jego chaty wejść. No, nie pozwolę ci na bank. Ale zobaczymy. <clears throat> Ale mam katar. No nie katar, ale mam flegmy tak w buzi. Po prostu. O! Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i oczywiście dzwoneczek. No, a mój ostatni widz to jest Konrad. No tak, 11 subskrypcji już dobiję. Co tam odwaliłeś właśnie? A nic! A nic, a nic. Po prostu tak se stałem i nic nie robiłem. Dobra. Niech mnie nie żartuje Scorpion. Bo... Aha, okej. Muszę iść po jakiś karton, bo ja chyba wiem, o co już chodzi w tym Hello Neighbor. Neighbor, jak tu przyjdzie Skorpion, to ja po prostu... Chwila skupienia. Idzie tu.
Mówię, widzowie, że za długo nie, no za dużo nie gadam, bo chwila skupienia musi być. No ale gdzie on chodzi tu?
Po prostu ja tam idę! Gdzie ty mnie nie widzisz?
Aha. Poszedł? Nie ma tego? Co to krzyczy? Zauważyłem go. Widziałem go, widzowie, widziałem go, a 100% go widziałem. Tam. I w jego chacie się schowałem.
To znaczy, że ty jesteś w mojej chacie? Ja nie widziałem.
Po prostu 1000 IQ.
Ale gdzie ty jesteś? Bo sprawdzam właśnie szafy.
O, widzicie, widzowie?
Ja się tu tak po... Nie!
<laughs> Co ty tam z Garfield robiłeś?
No nie wiem. Coś rozbiłem. I słyszę jakieś skakanie.
Ja nie mogę wyjść. Ale mam plan, widzowie. W mojej chacie wszystko mam plan. Bla, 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 bla. Czekajcie. Ja idę po mleko. Co? Nie ma mleka? Przecież w zasadzie to jest przynajmniej. Nie. Czemu te mleko to musi słuchać?
Czekaj, ja muszę zobaczyć. Dobre jeszcze jest, ale raczej trzeba to raczej zostawić. Tak, tutaj. O! Tak samo to trzeba tam zostawić. O.
Jak ty jesteś w moim domu, to gdzie ty możesz być? Jezu, co ty mówisz, że ty jesteś w moim domu, a ty jesteś naprzeciwko mojego domu?
No jaj. Niełatwo skorpiona prankować, bo się... No.
Hej, я
Skorpion. Czy ty normalnie rzucasz we mnie pomidorami? No? Skorpion. Co to jest? Skorpion, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem, skorpion?
Nie wiem.
Ja jadę. Ja jadę autem.
Ja autem jadę.
Ja! Co to było?
Nie wiem, zderzyłeś się z kimś.
Aha, okej. To była jakaś minigierka.
No to była moja minigierka.
No to fajna, powiem ci, Skorpek. Ogólnie... Kurde, rzucaj mu coś tam.
No co ja panu tylko sprzątam dom?
Myślałem, że już coś mi chcesz narobić.
Nie, nic nie chcę. A gdzie jest jakiś w ogóle tu śmietnik? Ja sobie włączę elektrownię. I teraz sąsiadowi, i teraz Skorpionowi teraz włączę. Widzowie, i tak gdzieś tak 10. minuta kończymy. Więc gdzie ja to wyrzucę?
No czemu ja mam włączony internet? Pewnie ty gdzieś tu biegasz.
Ja jestem w swojej chacie. Nawet filmik tu udowodni.
No to jasne.
Nie ma go, widzowie. Ale beka. Wielka.
Ja muszę się skupić, widzowie, bo ja go szukam po całym domu.
Dobra, sąsiad.
Nie. No tak.
Jezus, co ty robisz?
Po prostu mam do ciebie pytanie. Czy mnie wreszcie zostawisz?
No zostawię. Dobra. Jeśli film wam się spodobał, dajcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się, cześć.
Halo!